Jak wykonać obrzeża w ogrodzie? Obrzeża trawnikowe to elementy, które oddzielają trawnik lub grządki od innych obszarów ogrodu, takich jak rabaty kwiatowe, ścieżki czy też patio. Obrzeża ogrodowe mogą być wykonane z różnych materiałów i przybierać rozmaite kształty. Pełnią one zarówno funkcję estetyczną, jak i praktyczną, dlatego nie może zabraknąć ich w Twoim ogrodzie. Obrzeża ogrodowe. Najważniejsze funkcje. Do najważniejszych funkcji praktycznych, które pełnią obrzeża ogrodowe, należy zaliczyć zabezpieczenie trawnika przed rozprzestrzenianiem się na inne obszary ogrodu, ułatwianie koszenia trawy poprzez utrzymanie czystej linii oddzielającej trawnik od innych elementów ogrodu, zabezpieczenie korzeni roślin przed uszkodzeniem podczas koszenia trawy, utrzymanie ścieżek, rabat kwiatowych i innych obszarów ogrodu w czystości poprzez zapobieganie przenikania trawy czy chwastów na te powierzchnie. Funkcje estetyczne obrzeży trawnikowych obejmują z kolei wzmocnienie estetyki ogrodu poprzez wyodrębnienie jego poszczególnych obszarów, wprowadzenie równowagi i harmonii między różnymi obszarami ogrodu, podkreślenie linii i kształtów ogrodu poprzez tworzenie wyraźnych granic. Obrzeża trawnikowe są dostępne w różnych stylach i kształtach, co pozwala na dopasowanie ich do indywidualnych potrzeb i upodobań. Ponadto montaż poszczególnych elementów nie wymaga specjalistycznej wiedzy czy narzędzi. Z czego robi się obrzeża w ogrodzie? Obrzeża ogrodowe mogą być wykonane z różnych materiałów, które różnią się wyglądem, trwałością, kosztem i sposobem instalacji. Które z nich są najpopularniejsze? Plastik. Obrzeża plastikowe są lekkie, łatwe w instalacji i zazwyczaj tańsze od innych materiałów. Tworzywa sztuczne są jednak mało trwałe i nieelastyczne. Metal. Obrzeża metalowe wykonane ze stali są niezwykle trwałe i odporne na rdzę. Ponadto prezentują się bardzo estetycznie, nadają ogrodowi charakteru i są stosunkowo łatwe w instalacji. Beton. Warianty betonowe są niezwykle trwałe i odporne na warunki atmosferyczne. Mogą mieć różne kształty i kolory, a także być formowane na miejscu. Betonowe obrzeża są jednak cięższe i znacznie trudniejsze w instalacji niż inne materiały. Drewno. Deski, bale czy ścinki z naturalnego drewna to doskonały materiał na obrzeża trawnikowe. Nadają one ogrodowi rustykalnego charakteru. Drewno jest jednak podatne na gnicie, wilgoć i atak szkodników, więc ten wybór wiąże się z koniecznością regularnej konserwacji lub częstej wymiany materiału. Kamień. Obrzeża kamienne, takie jak płaskie kamienie, kamienie łupane czy krawężniki, są trwałe i atrakcyjne wizualnie. Kamienie są jednak ciężkie i trudniejsze w instalacji, ale mają długą żywotność i dodają naturalnego uroku ogrodowi. Cegła.
Trwałość, odporność na warunki atmosferyczne i wysoka estetyka. Te cechy najlepiej opisują ceglane obrzeża ogrodowe. Cegły możesz układać na różne sposoby, tworząc dowolne wzory i kształty, natomiast ich największą wadą jest ciężar i w przypadku materiałów słabszej jakości kruchość. Wybór materiału na obrzeża ogrodowe zależy od Twoich preferencji estetycznych, budżetu oraz ogólnego stylu ogrodu. Ostateczna decyzja powinna uwzględniać zarówno wygląd, jak i praktyczność dostępnej przestrzeni. Gotowe obrzeża trawnikowe. Czy to dobry zakup? Gotowe obrzeża trawnikowe mogą być dobrym wyborem ze względu na liczne zalety takich produktów. Gotowe obrzeża trawnikowe są zazwyczaj łatwe do zainstalowania, co pozwala zaoszczędzić czas i wysiłek. Wiele z nich możesz zamontować samodzielnie, bez potrzeby korzystania z usług specjalistów. Ponadto gotowe obrzeża trawnikowe są dostępne w różnych materiałach, kształtach, kolorach i stylach, co pozwala na ich łatwe dopasowanie do ogrodu i indywidualnych upodobań użytkownika. Obrzeża ogrodowe dostępne w sprzedaży mają na celu poprawę wyglądu ogrodu i ułatwienie utrzymania go w należytym porządku. Przy ich użyciu możesz wyznaczyć wyraźne granice między trawnikiem a innymi obszarami ogrodu, co pomaga kontrolować wzrost trawy, warzyw czy innych roślin. Jeżeli szukasz szybkiego i łatwego rozwiązania, które jednocześnie będzie estetyczne i funkcjonalne, gotowe obrzeża trawnikowe zdecydowanie są dobrą opcją. Przed zakupem porównaj kilka produktów o różnych rozmiarach i wersjach kolorystycznych, a następnie wybierz ten, który najtrafniej odpowiada Twoim potrzebom. Jakie obrzeża sprawdzą się w przydomowym ogródku? Chcesz poprawić wydajność upraw w przydomowym ogródku warzywnym lub wydzielić ścieżki na swoim podwórku? Wybierz sprawdzone rozwiązanie. Nasze obrzeża trawnikowe zostały wykonane z niezwykle wytrzymałej, stalowej blachy powlekanej. Dzięki temu produkt wyróżnia się długą żywotnością i odpornością na korozję. Ponadto oferowane obrzeża doskonale radzą sobie nawet podczas wzmożonego deszczu, opadów śniegu czy porywistego wiatru. Obrzeża trawnikowe są bardzo łatwe w montażu, więc nie potrzebujesz pomocy fachowca ani żadnych narzędzi, aby samodzielnie stworzyć dowolną instalację w ogrodzie. Krawędzie obrzeży zostały zabezpieczone tak, aby nie stwarzać zagrożenia dla dzieci i zwierząt. Matowa powłoka jest odporna na zarysowania, co przekłada się na estetykę produktu. Metalowe obrzeża trawnikowe dostępne są w trzech wariantach kolorystycznych: zielony, brązowy oraz grafitowy, dzięki czemu bez trudu dobierzesz model, który odpowiada Twoim preferencjom. Dokonaj zakupu i ciesz się doskonałą jakością obrzeży ogrodowych przez długie lata. W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw nam suba, a my zapraszamy Cię również na naszą stronę, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy. Do zobaczenia w następnym odcinku.